Plecak, plecak daj. Rzuć, rzuć ten plecak.
Może taki nie jest, kurde, że zabija.
Dostaniesz detek, jak rzucić plecak.
Nie.
Co ty, nie ogarniesz tej gierki?
Ej, on nie ma nawet siedmiu lat. Jak ktoś mówił tutaj.
To prawda, że jak rzuci plecak, nie, to dostanie deto. Ja pierdolę, no z kim my to gramy, nie?
Powiedz, że musi...
To jest niemożliwe, nie? Jeden
Powiedz, że musi kombinację rzucić.
Jeden da jakieś odgłosy. <laughs> Jakiś... Jeden, nie wiem, ma pięć lat.
To jest na jedną.
No możliwe, że pójdzie na jedną właśnie.
Go.
Tylko dlatego
Tak, na jedną.
Dynamit rzućcie mu.
Wolałem wziąć dwie.
Uwaga pod drzwiami.
Tutaj walisz, ten daszek jest na jedną.
Wiem.
Gość jest w bazie.
Dobra, wal.
W bazie jest gość jak coś. W tych drzwiach.
Który w pierwszej?
Tak.
To pierw totem sklepcie, nie? Nie skrzynki.
Tak, no na pewno totem.
Wyleciał powietrze.
Jest totem? Chodźcie.
Kurwa, ilu ma odro.
No wiem, to jest sporo ich.
Wiem, kucnijcie.
O kurwa.
sto pięćdziesiąt góra.
Trochę jest.
Cztery
Trzy, trzy maszyny.
Co?
Trzy maszyny, war. C K, C K, C K, C K.
Ej, odejdźcie, wysadzę ten luty, odejdźcie, wysadzę luty, odejdźcie stąd.
Tu jeszcze są skrzynki.
No.
Tu są luty jeszcze.
Węgiel, węgiel.
Wami.
Jak ktoś...
Zajebał wszystko, kurwa, Co wy odpierdalacie?
ja.
No, Czekaj, zafowałeś, tak?
Zajebałem go.
Zafowałem, biegnie jeszcze jeden.
Dobra, weźcie się ogarnijcie totem i zamurujcie po prostu to.
To ja to.
Na prost, na prost.
Mamy totem Murować?
tu, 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 tu.
Nie mamy chyba.
ja robię.
Nie no, nie, Zabierzemy się, nie?
Nie no, weźcie, zamurujcie.
Zabierajcie to wszystko.
O,
Na razie.
To, to na pewno tu mamy.
Macie wszystko?
Mam ja.
Jadę przejechać.
Plecy jeszcze. Dwóch.
Ammo potrzebuję.
Dobra.
A ty nie, ty nie masz.
Ty no co się stało? Przejechałem typa, go odrzuciło tylko.
Tu, nie?
A co
Na jedną cekę mogę to wyjebać. No, próbuję na jedną cekę.
No, tak.
Na jedną. Gdzieś ten.
Tak, są.
Na dół, Jebał.
My, my odra nie mamy.
Przy drzwi patrzcie.
Nie zamurował.
No mamy odro?
Ja drzwi patrzę. Pierdalacie się.
Jest odro. trzy D to.
Łatwo kurwa. Ej, ucieka!
Oni przestępcę mają wszyscy.
Zbierzmy ich. Ja ustawiłem odrą
Klepcie, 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 klepcie. Ja tak samo. Chwilowy main na totemy. Dobra, mamy wszystko, zajebiście.
Ej, Warp,
Wow, wow, kurwa.
Chuj.
I co?
Chwilowy main na totemy mieli napisane.
kurwa. Ta? Ile moców, o kurwa.
Pokażcie, co było gdzieś.
Poka, poka, poka,
Totem nie mam odro.
Ja, ja pokażę, tylko totem postaw.
Ej, ej.
Zróbcie to.
Poka cipę, kurwa.
Bursztyn,
Już pokazuję.
Ej, kto defuje?
bursztyn dajcie. Bursztyn do workbencha.
Ej, to było nasze auto te stare, czajcie?
Bursztyn ma ktoś?
Macie w skrzynce co było.
O kurwa, ty, Giga Worf.
Ku, kurwa, dawajcie ten totem, bo ja zginę tu.
Kraftuję, kraftuję się,
Bursztynu nie macie?
Nie ma.
postawcie go, postawcie.
Ja biorę żelazo, weźcie to wszystko, co?
Kurwa, dwieście worka, ja cię pierdolę.
Ale my matsów mamy za dużo ogólnie chyba.
<laughs> Ten rozdupca, ten <laughs> buduje w drugą stronę, kurwa. <laughs> No co to
Węgla dużo.
Bo typy tu biegną.
Ej, auto zapali.
Auto. Kurwy. Czekaj, idę, idę ich bić.
Jak są duże betony, kurwa, jakieś postawione.
Co pierdalę to drugie.
Z totem jakiś?
Bolt! Oj, kurwica. Dobra, lecimy, dawaj ta.
Bro, weźcie, jednym autem trzeba wrócić, a drugim wyjedźcie gdzieś dalej.
Tepaj ktoś tym wszystkim.
Albo wy te-
Jestem drzwi od totemu, kurwa, w tej bazie podwieszanej. Tepajcie z ceką, oni tu most zrobili. Szybko ceka, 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 ceka. Fast, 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 szybka akcja.
Mam cekę na sobie, jedna osoba musi zostać.
Dawaj.
Jedna osoba tylko zostanie.
Trzech was, kurwa, tepa.
Jedna osoba musi zostać.
Ja nie zostaję.
Chopin. No zostań ktoś, ja mam cekę, no zostań ktoś!
Chuju mam.
Ten wszystkich.
No nie mogę wsiąść, kurwa.
Plantuj, plantuj, plantuj.
Wytypał mnie.
Odrost
T P A. T P A Q.
Zjeby, kurwa. Zajebał, szmat.
Suń dupy, ja mam cekę.
Nie tak plantuj, na ziemię gdzieś.
Dobra, pierdalajcie gdzieś tam.
No dobra.
Zabuduję zaraz.
Tamten, masz...
No,
Zabudujcie tego busa, żeby nie mogli skoczyć.
Kto klepie totem?
No ten stary wolą.
To to ten sklepał.
T W T, T W T.
Leżę. Ale wyjebał full auto.
Uważajcie, T W T przy bazie jest.
No plecy. Wszyscy na górę weźcie, na dole totem sklepali wam.
Jeszcze jeden. No, kurwa. nie ten.
Można- można wejść?
Plecy, plecy kublele. Z tyłu jest, za bazą.
A, chodź, bo tu masz jeszcze jedne drzwi, chodź, chodź Markus.
Dwóch jest.
A,
T B nie wiem, czy oni nas nie pikną.
Tu trzech jest, kurwa. Ej, totem tu stawiają. Totem postawili sobie.
Gdzie?
Postawcie drzwi, oni nam nie wejdą.
Ja im klepię totem, kurwa.
Ja też się klepię.
Ej, bo oni tam pobiegli do was, a im totem klepie. Dobra.
Klep, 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 ja ci pomogę.
Ja spadłem na sam dół.
Jakiegoś kurwa, typa na
Ja pier... Otwarte zno- okienko zrobił, jaki pies, Jezu.
Defujcie te ceki i spadamy.
Ale kurwa, jak oni...
Już nie mogą przechodzić.
Dawajcie autorkę, dawajcie autorkę.
Ale to teraz...
Co tam T robi?
Padłem, pompa.
Padłem.
Dobra, wypierdalamy stąd.
Ty jeden nie zdefujemy u nich.
Koń T W T mają w bazie, nie no kurwa. Dobra, zbierajcie to co się da i wytepujcie stąd.
No kurwa, no.
Widzicie jak to wychodzi.
No to za wolno wszystko i oni się zebrali, dlatego.
A, i nawet nie chodzi o to, tepnęli chłopów do bazy.
Ich jest, ich jest dwóch.
No ale...
Było przez większość dwóch ich.
No to co, byśmy prędzej czy później to zrajdowali.
No typy nam pięciu kurwa pod wejściem stali.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Zajebał mnie, wchódź, wchódź!
Masz?
Mam, mam, mamy to!
Otwieraj!
Jest!
Otwieraj, otwieraj to.
Otwieraj!
Od...
Wychodzi, wychodzi, wychodzi!
Kurwa, mnie nie modro.
Otwieraj.
Bierzcie!
A modro! Są ceki!
Też.
A, o kurwa!
Ja mam!
Ej, zamknąć mnie! Kurwa!
Ja mu do pompy i dawajcie.
Jest, jest samo do pompy.
To dawajcie tu na górę.
Ja biorę cekę.
Tam ktoś ma?
Ja mu do pompy. Plantujesz na drzwi, wyjedzie pan.
Nie wiem, czy ja odro wziąłem.
Drzwi od totemu jestem.
Jest ktoś w tym na dole?
Chcę jakoś zaraz.
W totemie?
Nawzajem!
Właśnie.
Dobra, nie, czekaj.
Masz, masz!
Mam o...
A wybuchnie, wybuchnie.
Defuję, defuję.
Klepie.
Klep, klep.
Ej, tepnijcie mnie na dole, postawię totem, ej, tepnijcie mnie.
Ja nie mam niesławy, na luzie. Ja mogę to sklepać.
Macie następny totem, kurwa?
To, to jest tam na dole,
Ma, green.
Ja
Wyrzuciłem cekę na dół,
to jest na dole.
pierdolę.
zbierz cekę jak coś z dołu. Klep to, ja będę stał pod drzwiami, jak będą chciał uciekać.
To jest na dole. To jest na dole, halo.
Chopin T P A.
Gdzie jest ta ceka?
Jesteś.
Biją mnie, biją mnie.
O, jak mi otworzysz? A oni to klepią?
Tak.
Panowie, jak to jest na dole.
Szybko stawiaj.
Ja jestem.
Dawaj, tepaj, tepaj Akio.
Masz totem?
Mam totem.
Otwórz drzwi, otwórz drzwi!
Otworzyłem.
Zamknij te drzwi, zamknij!
Otwórz! Bierz totem szybko. Bo on chcą sklepać.
Ja będę stawiał.
Nie bij, nie bij, daj mi się zrobić. Dwa, jedna.
Stawiaj tutaj.
Zajebał mi.
Zajebał mi też.
Klep.
Nie, nie mogę. Bo będę...
Ucieka, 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 chłop.
Postawiłem, postawiłem, postawiłem.
A.
Na dole.
Ja idę respa wziąć, idę respa wziąć.
A ja resp znowu. No to zam oni mają zamknięte tam drzwi, Green?
Kto to robi?
To ja, no czekaj.
Gdzie postawiłeś?
Na dole jest totem, pod bazą ich.
Daj mi respa wziąć.
Dawajcie tu.
Nie ma ich tam? Tam czy nie ma ich tam?
O, tylko kurwa, nie da się tam wejść.
No są, tylko...
Ja idę, ja idę.
Ja też mam naszą latarkę. Dobra, mamy to.
Dawajcie, dawajcie.
Tylko trzeba ich zaje wyjebać teraz stamtąd.
Spadł, kurwa, nie.
No to ja.
Komę spisuje!
Dawaj.
Wytypywać, szybko.
<laughs> Szybko. Nie, kurwa, dętka.
Leżą. No kurwa, essa, wypierdalać
Patrz ile niebieskiego, kurwa, jest,
Easy.
Wszystkich
Patrz
jest, jest, jest.
zabiliście? A tego, bo, tego
to, zbieraj to niebieskie. Nie...
I ten totem postawił, klep totem na dole, klep
Peweksa, e, a tego Peweksa?
Dobra, dobra, czekajcie, spokojnie.
totem na dole.
Dajcie totem.
Ja mam totemy trzy, ja mam trzy totemy.
Totem na dole sklep.
Zajebaliście tego Peweksa?
No wyjebaliśmy.
Zajebaliśmy wszystkich,
Ja.
Kubele, sklepiesz totem?
mamy kurwa wszystko stamtąd.
No nie mam siekiery. A nie mam, dobra, idę.
E, masz. Dobra, no to idź.
A tą cekę też open wyrzuciłeś, masz?
Ja zbieram.
Nie. Ktoś podnosił ją?
To idźcie.
Macie tam
Jaki to jest szef.
Klepie.
Dobra.
Odsuń się, ja będę stawiał. Odsuńcie się, idźcie stąd.
To czekaj, ja wyjdę stąd.
Wyjdź, zielony.
Weź, wyjdź green.
Co? No ja tu stoję.
Nie ma totemu.
No i kurwa.
Dobra, teraz zniszczcie tam podbudowę.
Skurwysyny jebane.
Czekajcie, czekajcie, jeszcze ja tam wejdę, czekajcie.
Tą cekę trzeba znaleźć.
A weźcie te mater- z góry, z góry to T D to. Weź to, ja pokażę co było, wszystko muszę.
<laughs> Zajebali.
Dobra, Gdzie to władowaliście?
usta.
Do koszyka.
Do koszyka?
koszyka,
To ja pokażę co jeszcze.
Jest tak tłuszcz mam.
Ale to damy przecież, kurwa. Pikają! Naszą bazę na razie chyba. Pikają cię, Green.
O kurwa, dawaj.
Stój, stój!
Ja typam na homa i to mogę
Ktoś tam biega.
Przestępców oni mają ogólnie.
No co ty robisz?
No czekaj, no jakoś tak panicznie zabudowałem.
Murować ty, ja pierdolę.
Klienci przyszli, macie murują.
Dzień dobry.
Na o...
Czekaj.
Green, tepnij do Odro.
Patrz jaki tu jest. Dzień, dzień dobry.
Trzech wyjaśniłem.
Tam Green pierdolił. Green, tepniesz mnie do Odro?
Tonu nie mam, beton potrzebuję.
mogę.
No ja
Już i tak projdzie.
A, jest martwy.
Auto, dawać ich. Jesteście?
Czterech.
Nie.
Jeden leży. Wszyscy? A, w
No.
M K. Macie dzidę?
Nie.
Właśnie kurwa chciałem zrobić ten dzidę.
Macie muleta jakiegoś?
No mam swojego.
Pewnie to auto twoje.
Nie wiem, znaczy zielone jakieś. Dawajcie na ziemię do...
Czekaj, zbij to zielone.
Ty zbij, co ja kurwa zawsze?
Z czym zbiję?
Nie wiem, nie obchodzi mnie to. Ja pierdolę, ale problemy są. O, nagle znalazłeś kilo, kurwa.
Wracaj.
Biegnie, biegnie! O kurwa, no biegnie!
Padłem, kurwa.
Przewróciłem mu auto jeszcze.
O kurwa.
Nie we mnie!
Ja jestem pod bazą i dacie radę.
Ja pierdolę.
Podjedźcie po mnie i dacie radę.
No mi się auto wykurwiło.
To weź jakie podjedź.
Ciebie. Knut.
Mam go.
Ten knut zajebiście strzela.
Ja pierdolę.
Co jest?
Ja w to nie wiem. Ja go gonię.
Przewróćmy.
Growski, dasz radę tu podjechać? I go będzie wygonić?
No chuj ty wysiadasz?
Przebiłem, dawaj, jedziemy za nim, jedziemy za nim. Stój.
Po głowie. Kurwa, słówki mi spadają.
Kolejne auto, To wy.
Leży.
Nice, zbejtowany.
Ej!
Kolejne!
Uciekaj!
Kurwa!
No M-ką dost... Ten, I'm!
Seven Days. Biorę... Ammo nie mam. Mam ammo.
Jemka mi powiedziała.
Podjedź, podjedź Gniowski pod bazę. I gonimy frajerów.
Ale tam auta nasze są.
No wiem, no ale trzeba chyba... Co, będziemy biec, nas porozjeżdżają. Podjedź pod bazę.
Idę. Uważaj.
To ja.
Chodzę.
Dawaj. Czekaj, poczekaj na tego zjeba. Nie zamykaj, nie zamykaj już tego. Ja pierdolę. Goń, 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 goń.
Czy zebrał?
Goń, goń, goń. Jebać tamte auto. Dobra, zawracaj, zawracaj na tamte. Ja pierdolę.
Lagi mam. No, lagi
No wiem, też miałem, też miałem. Są przed nami, mają światło odpalone.
Moja M K.
Jest tu po lewej. Lewo.
Patrz, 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 po lewej.
Holują auto, skurwysyny. Tam jest. Nice.
Dobra, bierzcie to auto i pakujcie się. Bierz, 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 bierz.
Garaż,
Kurwa, budzik.
Cause those hands and lights can't stop me. I just hold on for dear life. Yeah, I can't give up this feeling that I get when looking down from this high. Mm, now with you.